Witam Was, moi drodzy. Wasza terapeutka holistyczna, doradca życiowy, naturopata, suicydolog Agnieszka Malczewska-Błaszczyk. I w naszej serii od pełni do nowiu, od nowiu do pełni, tym razem już w niedzielę pełnia, godzina 10:02. I również będzie mocna. Dziś noc padających gwiazd. I tak powiem Wam, że już zbierałam się do tych nagrań od środy i co chwilę mi coś przeszkadzało. Nie ukrywam, że to też wy mieliście taki dość mocny czas, a ja Wam ulegałam i zamiast nagrywać to, że tak powiem, pracowaliśmy bardzo intensywnie. I to był specjalny czas. Także słuchajcie, ten czwartek, co był 12.12, tak zwana brama, Wigilia Świętej Łucji. Wigilia Świętej Łucji kiedyś była jako sabat. Wtedy to czarownice rywalizowały, która jest lepsza, tak? I to było właśnie wczoraj. Dziś noc padających gwiazd. Jutro też może jeszcze coś zobaczycie w tym zakresie. Natomiast to, co przed Wami, a to, co nie przegapcie. Zaczynamy od pełni, potem nów ostatniego dnia miesiąca. Ale co najważniejsze to... Hej, hej. No już się czat pojawia. Tak, żyjemy w ciekawych czasach. Dobra, do czasu wrócę później, ale teraz to, co najważniejsze, bo znowu się wybiję z rytmu. Tak, pozdrowienia dla Anglii, pozdrowienia dla Podlasia, pozdrowienia, kurczę, o tej porze nie śpicie. Ej. <laughs> Ja wiem, że księżyc się zbliża do pełni, że jesteśmy już we wpływach, ale po prostu mimo wszystko można spać. No widzę, znowu Anglię pozdrawiam. Dobra, na razie nie komentuję czatu, bo nic nie powiem. I teraz mamy tak. No tak, czekacie na mnie. No tak, nagranie parę godzin temu, już się zbierałam. Mhm. No i słuchajcie, ale właśnie, co jest nie do przegapienia? Niesamowite znowu ułożenie, konglomerat, pełnia 10 rano, potem macie następny weekend, kolejna sobota, 21 na 22 grudnia macie przesilenie, macie sabat Jule, to też jest bardzo ciekawy czas, no czyli Zaraz zacznę tutaj jeszcze po kolei. Ale co powinniście robić? Właściwie czym jest ten sabat? Jak to wszystko wygląda? No, mamy przygotowania do naszej tradycyjnej Wigilii, tak? Ale <laughs> jak wiemy, święta słowiańskie zawsze były przed katolickimi i po prostu jedne były nałożone na drugie w późniejszym czasie. Także to jest czas niesamowitej, mocnej rytualistyki. I teraz tak, jeszcze mamy oczywiście mudry, które później wyciągniemy, ale teraz jeszcze omówię dla Was to, co najważniejsze. Możecie już powoli zaczynać te porządki przedświąteczne. I to macie takie po prostu coś specjalnego, gdzie no właśnie, możecie zrobić, jakby to powiedzieć, miejsce na nowe, przygotowywać się do przyjścia tego nowego roku, bo to wszystko będzie jeszcze tutaj w tym czasie między pełnią a nowiem. No i w następnym tygodniu zwycięstwo światła nad ciemnością. Potem 21, czyli tutaj mamy z soboty na niedzielę Sabat Jule. Już możecie zaczynać robić tak zwany wieniec, no bo dlaczego nie? 25 będziecie wieszać jemiołę. Ja Wam zaraz powiem wszystko na co. <laughs> Powiem Wam jeszcze o sianku pod obrusem, ale obawiam się, że tutaj może być różnie, że tak powiem. No, dziewczyny, gotowanie pierogów. Poczekajcie, skończę mówić to, co, bo nie mam jak tu Was komentować, a tu mówić i się znowu, że tak powiem, wybiję. Chyba muszę faktycznie zrobić coś z aktywnym czatem przy okazji, żebyśmy mogli tutaj jeszcze przed końcem roku sobie zrobić takie podsumowanie. No właśnie, na pewno, słuchajcie, róbcie sobie oczyszczające kąpiele. Przygotujcie sobie ten wieniec z jodły, ostrokrzewu, świerku, sosny. Wplećcie tam, czyli po prostu takich krzewów ochronnych, wplećcie sobie jabłka na zdrowie i witalność, orzechy i jagody na płodność, ale płodność tutaj też w takim kontekście, żeby Wam plony obrodziły, żeby ten nowy rok przyniósł nam, Wam bogactwo, tak? No i tutaj jeszcze możecie sobie zapalić jeszcze 3 świece na przesilenie, czerwoną, zieloną i srebrną, albo właściwie czerwoną, zieloną i złotą, no bo dlaczego nie?
Możecie sobie napisać coś fajnego na kartce. W ogóle przygotujcie się już do tego nowego roku i spiszcie sobie właśnie, co Wam pasuje, co Wam nie pasuje, to, co chcecie jeszcze w tym roku osiągnąć. Potem sobie na nów doprecyzujecie na koniec miesiąca, zrobicie sobie tą mapę marzeń, mapę skarbów, którą już przerabialiśmy. No i właśnie, jak sobie napiszecie na tych karteczce coś, co właśnie chcecie, jakieś życzenia właśnie na to przesilenie, to po prostu zróbcie sobie z tego taką, jakby z tej karteczki mini kopertę, zalakujcie to tymi świecami, zapieczętujcie i na kolejne przesilenie już wiosenne spalcie, tak? To, co ma odejść, już niech totalnie odejdzie z zimą, już tak jak przy topieniu marzanny, a to, co ma zaistnieć, niech obrodzi się na wiosnę. No właśnie. I teraz tak. Ozdabianie drzewka, tak zwana tradycyjna wigilia, to był już rytuał słowiański. Jak macie coś takiego, że kiedyś to się nazywało albo podłaźnik, podłaźniczka, i to była jakaś gałąź jakiegoś drzewa iglastego, najczęściej sosny, świerku lub jodły, która była ozdabiana właśnie różnego rodzaju, no tak jak tutaj mówiliśmy, orzechami, różnymi płodami, do przynoszenia szczęścia, czyli taki prototyp naszej choinki. Albo mieliście jeszcze coś takiego jak diduch, czyli taki snop siana, który też był ozdabiany i był gdzieś tam w rogu chałupy. Snop siana, tak? Jak to się mówi, chochoł. No i oczywiście też taki tradycyjny zwyczaj na Wigilię, o 12 w nocy rozmowa ze zwierzętami, ewentualnie. <laughs> Zawsze, słuchajcie, ale wy ze zwierzętami, jak już się uczyliśmy, możecie rozmawiać o każdej możliwej porze, kiedy wam przyjdzie na to ochota, po prostu z tą duszą zwierzęcia możecie patrzeć w jego oczy, tam jest to zwierciadło duszy. No ale to też się już uczyliśmy na niektórych sesjach i kursach. Natomiast w Wigilię wierzono, że zwierzęta mają właśnie ten moment możliwości połączenia się ze światem zmarłych i stąd właśnie to wynikało. No i jeszcze tutaj powiem Wam taki ciekawy zwyczaj, sianko pod obrusem, który obecnie jest tak jakby podsumowaniem, nawiązaniem do stajenki, do sianka w stajence, tak, gdzie urodził się Jezus. No to tutaj u Słowian to było ku czci Boga Welesa, Boga wiedzy, Boga, można powiedzieć, w jakimś sensie ciemności, plonów, w takim zupełnie innym kontekście. I właściwie to sianko pod obrus się wtedy wkładało po to, żeby sobie też z tego nie tylko obłaskawić, ale też wróżyć. I kto wyciągnął dłuższy kłos tego siana, no to miał, że tak powiem, zapewnione większe powodzenie na dany rok. Także nie powiem, wykorzystajcie gdzieś tam sytuację. <laughs> Najwyżej was z domu wyrzucą, ja mówię już pół żartem, pół serio, bo jednak niektóre rytuały są bardzo mocno zakorzenione, no i mogą być źle widziane. No i teraz tak, co najważniejsze, tak jak mówiliśmy, sprzątanie mieszkania, papierów, jakieś tam jeszcze sprawy zaległe, oddawanie pieniędzy, żeby nie wchodzić już w nowy rok gdzieś tam z długami. No i potem mamy jeszcze właśnie zwyczaj, tak? Taki, który był i słowiański, potem nazwijmy to katolicki, wręczanie sobie prezentów, tak? Czyli wchodzimy w nowy rok gdzieś tam z obfitością. Tutaj mówimy też o okresie u nas 24. Tu jest jeszcze takie założenie, że tą jemiołę to wywieszacie na powodzenie dopiero 25, że nie wcześniej, ale tak jak mówię, to sobie właśnie jeszcze będziecie sami tutaj, no jak to się mówi, delegować, co kiedy będziecie robić. Także jeszcze tak, przesilenie, czyli najkrótszy dzień w roku. Ja Wam już tutaj wyciągam jeszcze mudry. I tak mówiliśmy, zwycięstwo światła nad ciemnością. Dopiero kończę dzisiejszy materiał z VTV, a to niespodzianka. Ja no fajnie, fajnie, że oglądacie, fajnie, że patrzycie, fajnie, że jesteście, słuchajcie. I tak jak mówię, wykorzystajcie ten czas. Znowu mocna pełnia, znowu mocny nów. W pośrodku macie jeszcze tego w weekend, tak mówimy, przesilenie. Tutaj jak macie jeszcze jakieś preferencje, zamówienia co do pierścieni, no to się, że tak powiem, streszczajcie, wysyłajcie, uwzględnimy to w następny piątek. No, bo to jest ten czas, przesilenie. Dobra, zobaczymy sobie mudry dla Was. Ja też od razu mówię, że mogę być teraz niedostępna, no właściwie już tak od dzisiaj do następnego piątku rano, to żeby tak nie było, że tam nie odzywam się czy coś, to od razu mówię. I teraz tak. No słuchajcie, na bogato. Wyciągłam 4 mudry. Pierwszą macie obfitość, bądź otwarty na wielkie rzeczy. Mudra obfitości. Jak ona wygląda, bo tutaj może troszeczkę trudno dla Was. No mówiliśmy tutaj właśnie o tych wszystkich wspaniałych remediach przyciągających obfitość. No i mamy mudrę. Robimy tak, że gdyż azalisz już patrzymy, te palce tak, Potem bierzemy, łączymy trzeci palec w ten sposób i tu mały jeszcze dołączamy, ukrywamy pod spodem. I to jest mudra, te palce wystawiamy w ten sposób i to jest mudra na bogactwo. Generalnie chodzi o to, żebyście się otwarli, właśnie otwarła na obfitość, tak. Ona też, słuchajcie, wzmacnia serce. No to, co się może Wam bardzo przydać, tak. I to jest takie dopełnienie na wszystkich możliwych płaszczyznach. Teraz macie dalej zrównoważenie, bądź mądry. Słuchajcie, no mudra, którą już bardzo dobrze znacie, jak już mówimy o połączeniu zwyczajów, symboliki katolickiej i z wszystkich innych kultur, bo to tutaj ta osmoza jest bardzo mocna. I teraz macie, no właśnie, to jest mudra, która nawiązuje też do takiego skierowania do wewnętrznego ja, do skupienia, tak? I właśnie może dlatego nam ta mudra też tu wyszła bardzo fajnie, bo tak jak mówiliśmy, to jest też czas medytacji, skupienia nad sobą, na chwilę wejścia w siebie. Także każdy weekend macie już w jakimś sensie zaplanowany, a w międzyczasie sprzątacie, ogarniacie. No proszę, mamy jeszcze mudrę wewnętrzny dom. Słuchajcie, normalnie ciągnę jedną, dwie. Dzisiaj jakoś tak z rozmachem. Tu macie jeszcze kolejną, jakoś tak pokażemy, wewnętrzny dom. Mudra pomaga w ogóle, słuchajcie, w trudnościach z zasypianiem oraz łagodzi napięcie miednicy. Możecie wzmocnić właśnie jej działanie, biorąc kilka głębokich wdechów oraz powolnych wydechów. To jest to, co mówiliśmy, że zawsze jak robimy jakieś techniki, oddychacie przez usta, przepuszczacie energię przez wszystkie czakry, ściągacie, potem wydychacie to, co jest z wami niekompatybilne. Tak jak się uczyliśmy na warsztatach. Natomiast jak wygląda ta mudra, spróbuję Wam ją zaprezentować. Mudra wewnętrzny dom. Czyli tak, bierzemy kciuk, na kciuk nakładamy dwa palce, potem robimy sobie taki daszek. To już nam tutaj zostaje. I macie w tym momencie domek. Oczywiście nie musicie tych rąk trzymać tak, ja Wam pokazuję do kamery, tylko po prostu tak, żeby zachować tutaj strukturę i możecie sobie trzymać i na wysokości splotu, i czakry serca, i gdzie Wam jeszcze, jak to się mówi, Wasza słowiańska fantazja podyktuje.
No właśnie, ufam Bogini Matce, która darzy mnie swoim towarzystwem i serdecznie mnie pociesza. No szczególnie, że tak jak mówię, czas jest też smutny, trudny, bardzo dużo osób, jak wiemy, no wystawia klepsydry, ale mówiłam, że tak będzie już 4,5 roku temu. No i niestety to jest ten czas, także znowu składam tak ogólne kondolencje, bo założę się, że u każdego z Was gdzieś ktoś już no, jest na tamtym świecie. No i tutaj mamy kolejną mudrę, już Wam powiem, transformacji sztuki zmiany. I właśnie, i tu jest tak, jak już mówiliśmy, czas bardzo mocnych transformacji. Ja tutaj jeszcze zrobię takie podsumowanie roku i do tego nawiążę. Były niesamowite energie, transformacje podczas tych wybuchów. Bardzo mocno oddziaływało to na Waszą matrycę, która energetyczną, która cały czas się układała, także te osoby, które miały ze mną sesję tak od początku października do teraz, no to powiem Wam, poszło, dlatego też fajnie, że no dużej ilości z Was włączyła się mocniejsza intuicja, mocniejsze jasnowidzenie i wiele takich różnych fajnych, ciekawych tutaj rzeczy się u Was zadziało, także też Wam dziękuję za to, co do mnie tutaj na priv napisaliście. I teraz mamy tak, transformacja, właśnie sztuka zmiany, czyli znowu tutaj te kciuki dominują. <laughs> Zastanawiałem się 30 minut, kiedy ten film, no właśnie. I teraz mamy tak, bierzecie sobie po prostu jedną rękę sobie robicie, może być prawa, prawa niech będzie takim podkładem, tak, tutaj, a lewa po prostu wsadzacie w środek, tak to nazwijmy, o, w taki sposób, taką kołyskę i po prostu lekko te palce w palce i w ten sposób, może jest mało widoczne. I tu macie właśnie taką mudrę, można powiedzieć, wspierającą ta transformacja. Orzeźwia duszę, przywraca harmonię, równowagę, spokój. Pamiętajcie, aby ramiona znajdowały się w pozycji horyzontalnej, ręce powinieneś trzymać na wysokości gardła. Akurat jeżeli chodzi o tą mudrę, to tu jest taka sugestia przy wykonywaniu, żeby ona była po prostu tutaj, czyli jest jakiś rodzaj takiego fajnego oddziaływania. No i tak jak już mówiliśmy, czas przyspieszył. Z naszych <laughs> obliczeń wynika, że gdzieś około 7 godzin na dobę mamy zabranych. I może dlatego, słuchajcie, tak wstajecie rano, coś tam ogarniecie, potem nagle się wam robi wieczór. No, taki jest czas.
Poza tym, słuchajcie, co jest pocieszające, troszeczkę przestrzeń zelżała, troszeczkę mniej tego towarzystwa się przewala z drugiego planu, to mówimy tutaj o duchach, różnych istotach, no, ale jeszcze gdzieś tam coś funkcjonuje. Tutaj przypominam też, że te osoby, co nie mogą spać, niech sobie też trzymają nasze pierścienie przy łóżku. One się jakoś tak fajnie dostosowują. Ja też znowu już powtórzę nasze, w sensie te, które dobierałam Wam personalnie. Jak gdzieś tam kupiliście w internecie, nie, to nie są nasze pierścienie, bo tak jak mówię, my nie mamy strony i po prostu ja bezpośrednio dla Was do matrycy dobieram na dany czas. Chcę mieć pewność, że to, co robimy, będzie miało jak najwyższy rodzaj jakości, tak to nazwijmy, i będzie dopasowane. No właśnie, Karola ja mam pod poduszką. No właśnie, słuchajcie, ale to też każdy reaguje inaczej, ale tak z tego, co widzę, to pierścienie bardzo fajnie działają, bo tak przynajmniej mamy je zaprogramowane, że jak nie ma potrzeby, to one się w danym momencie po prostu na chwilę tak jakby wyłączają, tak? Czyli powiedzmy, jak już ktoś dostał za dużo, znaczy nie ma za dużo właśnie, jak już się matryca wysyciła, to w tym momencie tak jakby nie ma tego przesyłu, tak? I się uruchamiają dokładnie wtedy, kiedy jest potrzeba, żeby się uruchomiły, tak jak już mówiłam, dostosowują się do osoby, czasu i miejsca. Słuchajcie, jak chcecie się jeszcze zapytać, coś podzielić się, to teraz jest ten czas. Tutaj jeszcze wcześniej Ela widziałam, że pisała, że tak jakoś za bardzo nie widać, bo tam szron. No tak jeszcze mówimy o tych spadających gwiazdach. Jeszcze z jakichś takich ważnych rzeczy. No właśnie, tak jak mamy na Wielkanoc jajko jako odradzające się życie, tutaj macie drzewko jako odradzające się życie, czyli zawsze będziecie mieć jakiś rodzaj symboliki. Oczywiście też, jak możecie, sadźcie sobie ochronnie ostrokrzew, bo to też jest fajne. Zresztą kto oglądał Harry Pottera, to tam jego właśnie różdżka jest zrobiona z krzaku ostrokrzewu, także jeszcze taka fajna ciekawostka. Ja sobie jeszcze zobaczę tutaj karty marzeń i snów. Tak jakby będziemy robić nagranie przed Nowym Rokiem, na Nowy Rok. Zobaczymy, jak czas pozwoli, zrobimy jeszcze jakiegoś live'a. Na razie cały czas się coś mocno zadziewa. I teraz zobaczmy, co nam tutaj wychodzi. No i słuchajcie, bardzo fajne karty na ten czas, właśnie na ten nów, na to wszystko. I macie tak, zarówno właśnie takie, można powiedzieć, kreowanie siebie na nowo, wykuwanie, tak, tego wszystkiego. Ostrokrzew do ogródka czy do domu? No i to jest świetne pytanie. <laughs> Właściwie no, wypadałoby bardziej do ogródka, ale trzeba by zobaczyć po prostu, jakie są odmiany, jakie gatunki i jak one się mają do naszych temperatur. I potem mamy tutaj jeszcze taki fajny automobil, tak? To jest to, że jesteście z tymi bliskimi osobami, idziecie w jakimś wspólnym kierunku, tak? No i druga opcja, gdzie macie właśnie znowu odejście od czegoś, tak? Porzucenie, odejście, podziękowanie. Teraz faktycznie są bardzo duże rotacje wśród ludzi, też mi zwracacie na to uwagę, gdzie po prostu i w ogóle są jakieś takie nagłe scenariusze, gdzie po prostu ktoś was wyrzuca ze znajomych, szybko was blokuje, nie wytłumacza dlaczego, bo myśli, że tak się sprawę załatwi. No nie, jednak fajnie czasem by było coś powiedzieć, bo tak wypadałoby czasami, tak, szczególnie na przykład po jakichś tam dłuższych znajomościach, a tak ostatnio faktycznie no, dużo osób tak mówi, że tutaj są te szybkie przetasowania i faktycznie gdzieś tam dotyka to wszystkich. Także jeszcze raz pamiętamy porządki, kąpiele, medytacje, macie już dostosowane tutaj mudry na to, co się dzieje dookoła. No jeszcze raz powiem, nie przejmujcie się, dobra, wiadomo, bądźcie na różne rzeczy gdzieś tam pośrednio przygotowani, ale przede wszystkim róbcie swoje, podnoście swoje częstotliwości. Oczywiście nie wiem, czy tam w końcu będzie jeszcze jakieś nagranie przed Wigilią, zobaczymy. Niezależnie jakby nie było, to Wam życzę jeszcze spokojnych, zdrowych, albo szczodrych godów, albo po prostu Wigilii, albo tego, co będziecie obchodzić we właściwym miejscu. Życzę Wam po prostu, żeby to był taki czas, no właśnie z właściwymi ludźmi, przy których będziecie się mogli czuć fajnie, gdzie będziecie mogli odpocząć, gdzie po prostu, że jak to się mówi, nie będzie to zmarnowany czas i energia. Także to jest najważniejsze. Na razie wszystko wiecie, przygotowujecie się też do nowego roku. Dziewczyny, ja też Wam tu wysyłam dużo serduszek, zresztą tutaj, żeby nie było nie tylko dziewczynom, że tutaj co niektórzy dyskryminowani. No i tyle, bo już faktycznie już po 12, także trzymajcie się tam do ewentualnie usłyszenia gdzieś tam w międzyczasie. No i kończymy.